Cześć wszystkim, Seba z tej strony, kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE i dzisiaj coś innego, bo dzisiaj będziemy rozmawiali na temat e-sportu. Zapraszam do oglądania. Rozmawiamy dzisiaj na temat e-sportu, no bo główne ligi, ligi komercyjne, ligi top pięć w piłce nożnej mają na razie przerwę, także trzeba zainteresować się czymś innym, a ja głównie też interesuję się e-sportem, więc pomyślałem, że coś ciekawego na dzisiaj przygotuję. No i mam przygotowany dubel, myślę, że możemy od razu do niego przejść. Gdyby ktoś był zainteresowany większą ilością typów, to zapraszam na mojego Xa, tamtych typów będzie o wiele więcej i na te spotkania też na pewno coś się znajdzie. Zaczniemy sobie o godzinie dwudziestej pierwszej. Movistar K O I podejmuje Bilibili Gaming. No i co tutaj dużo mówić, Movistar K O I jest chyba tym naszym europejskim reprezentantem, który jest chyba najmocniejszy. G dwa, no mapę im się na G G widać, wygrać udało. Była to pierwsza mapa i w sumie ich jedyna mapa. Można się było tego spodziewać, chociaż uważam, że jedna mapa to i tak jest sukces. Movistar K O I, myślę, że jeżeli dobrze zdraftują sobie zespół, jeżeli wszystko im podpasuje, e, i Bilibili od początku, e, nie będzie forsowało agresywnej gry, to myślę, że mogą się zaprezentować lepiej niż G dwa. Czy wezmą jedną mapę? A może i więcej? Tego nie wiem. Poszedłem tutaj w typ statystyczny, posiadłem w osiem fragów Bina. E, poprzednim razem, kiedy sobie to stawiałem na, e, na X-ie, też w to poszedłem, był jeszcze wyższy kurs. Bin niestety zrobił siedem, em, no ale wiadomo, że każda gra jest inna, każdy draft jest inny, a, a że gramy dubla, to osiem fragów po kursie jeden trzydzieści pięć będzie nam po prostu, uważam, że pasowało, no bo w ciągu dwóch map dużo się może stać, a najprawdopodobniej Bilibili dwie pierwsze mapy wygra. No i potem przechodzimy sobie, e, do gry piątkowej, która jest o drugiej nad ranem. Flying Oyster kontra T jeden. I tutaj poszedłem w dosyć prosty typ, bo poszedłem w handicap T jeden, e, minus dwa i pół dla T jeden. Bardzo wysoki kurs, bo dwa dwadzieścia pięć, a no wiemy, że drużyna z Tajwanu, e, najlepszą drużyną nie jest, nie prezentuje się najlepiej. No a wiadomo, że T jeden to jeden z faworytów do wygrania całego tego turnieju, jakim jest M S I w tym roku. E, no dlatego ten kurs bardzo mnie zaskoczył. Uważam, że, e, warto zaryzykować, mm, warto coś takiego pograć, bo tutaj statystycznie można byłoby pewnie szukać śmierci zawodników, e, C T B C albo jakiś asyst, e, junglera T jeden, no może top lanera co najwyżej. Także to jest na tyle. Kurs mamy trzy zero cztery, gram za pięćdziesiąt złotych, e, bezpiecznie właśnie głównie ze względu na ten handicap minusowy na T jeden po dosyć wysokim kursie, jednak wydaje mi się, że jest to dosyć pewna opcja i mam nadzieję, że T jeden trzy do zera to po prostu wygra. Także to by było na dzisiaj tyle. Em, Dajcie znać w komentarzach, co wygracie na te dwa spotkania, a może na którejś z nich, em, bo jestem ciekawy, co wy innego znaleźliście, co wy ciekawego znaleźliście. E, Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. To było na tyle, trzymajcie się i cześć.